Śpi już mały kołów, dzikie ślepka stąd. I niech przyśni ci się to wielki kołów. Dobranoc, słodki książę, od jutra zacznie się ciężka praca. Ja dwa ucieczkę. Na niczym śmieć, klucz ci wskaże do zwycięstwa. I nauczę zemstę nieść. Musisz silny być zręczny, groźny i bezwzględny też. Mówi mój ryk wewnętrzny, żeś ty bezkarnie zwierz. Dawny jad zimelut niech zgnije na dnie i przepadnie po nim ślad. Teraz masz tematem zębatą. Zaraz, żeby się nie gryźć, w popłynie z drugą barką. Dla mnie mamba, choćby dziś. Strachką i ze stawiony. Zira nadal trwa, pilnuje ten szkrab, poznał jak smakuje zepsta z jego własnych. יוש די баבטע, каму יסטе шлай, шיידэт аз да паты, ты дак ёж